Cześć! Na dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować gamę koszyczków Sensas i przybliżyć Wam charakterystykę każdego z tych koszyków. Jako że na początku każdego łowienia zaczynamy od nęcenia, zacznę od koszyczków do nęcenia, czyli tak zwanych spotów. W tej serii mamy trzy koszyki. Największy rozmiar sześć i pół centymetra, średnica pięć centymetrów. Kolejny jest to sześć i pół centymetra wysokości, cztery centymetry, e, szerokości, e, koszyczka. Tymi koszykami zaczynamy tak na dobrą sprawę nęcenie. Taką charakterystyczną i fajną rzeczą w tych koszykach jest to, że mają dolny pierścień. Dzięki temu to nęcenie jest o wiele precyzyjniejsze niż <clears throat> klasycznym, e, koszyczkiem. Kolejna sprawa jest taka, że przy ściąganiu całego zestawu, jako że koszyk ma szelki, nie odskakuje on nam na boki. E, obydwa koszyki mają wagę około dwudziestu gramów. Kolejnym koszykiem jest, e, mniejszy koszyczek, jest on bardziej w kształcie, e, baryłki. Rozmiar cztery i pół centymetra na cztery. Tutaj takim atutem tego koszyka jest to, że ma w środku pierścień. Ten pierścień ma bardzo ważną rzecz przy donęcaniu, dlatego że możemy donęcać luźnymi robakami w środku koszyka. Czyli pakujemy od dołu trochę zanęty, rzucamy robactwo, od góry przykrywamy z powrotem zanętą. Ten koszyk przy uderzeniu o wodę powoduje to, że robaki zostają w koszyku. Koszyk opada na dno, wyciągamy i mamy świetnie zanęcone łowisko. Kolejnym koszykiem, który chciałem zaprezentować, jest koszyczek Sensas Plastic. Występuje on tylko w dwóch rozmiarach, rozmiar medium i rozmiar large. Obydwa zaczynają się od dwudziestu gram, natomiast większy kończy się na sześćdziesięciu, mniejszy na czterdziestu. Ten koszyczek jest klasycznym wzorem koszyka do łowienia, natomiast tutaj taką charakterystyczną cechą jest to, że jest na stopce. Dzięki czemu ten koszyk możemy zamontować bezpośrednio do zwykłej zapinki i on już będzie odstawiony skrętką od zestawu. Nie potrzebujemy tutaj federlinka. Bardzo ważną zaletą tak samo tego koszyka jest to, jeżeli podciągamy zestaw, ten koszyk nie robi nam oporu w wodzie, jako że on jest z plastiku, tylko i wyłącznie ciężarek zostaje nam na dnie, dzięki czemu mamy ułatwione, ułatwione podciąganie zestawu.
Wiadomo, że prowokacja czasem działa na ryby i jest to kapitalna sprawa. Kolejnym wielkim atutem tego kołowrotka jest, koszyczka jest to, że on jest wykonany z plastiku i te oczka nie mają bardzo ostrych krawędzi, tak jak przy koszyczku metalowym. Tym koszykiem możemy śmiało łowić z dużą ilością jokersa i jesteśmy pewni, że w momencie wyszarpania tego koszyczka z dna, ten joker zostanie nam w miejscu w polu łowienia, a nie będziemy go ściągali po całym łowisku, tak jak w przypadku koszyka z kratką. Najbardziej popularnym koszykiem, którym chyba każdy łowi, jest zwykły koszyczek Rand. Tutaj e, mamy zastosowane to, że koszyczek jest już na normalnym mocowaniu, czyli bardziej polecany pod feederlinka, e, bądź inne zestawy, które ten koszyk dodatkowo odstawiają. Natomiast jeżeli chodzi o tą serię, ona jest najbardziej rozbudowana, e, jeżeli chodzi o rozmiary. Mamy tutaj koszyczki już zaczynające się od piętnastu gram i kończące na sześćdziesięciu i mamy aż pięć rozmiarów, od X Small do wersji X Large, czyli już naprawdę bardzo duże koszyki z obciążeniem nawet do osiemdziesięciu gram, które spokojnie, spokojnie nadają się naprawdę na duże, wartkie rzeki. Kolejnymi dwoma seriami, które mają bardzo podobną charakterystykę, są koszyczki Rocket i koszyczki Distance. Różnica między nimi polega na tym, że jedne mają e, obciążenie w kształcie pocisku i ono jest naprawdę mocno wysunięte od dna koszyka. Drugie to chyba każdy znany Distance. Jest to klasyczny koszyczek z dolnym pierścieniem jako obciążenie. Jeżeli chodzi o Rockety, są to koszyki, którymi łowimy na bardzo, ale to bardzo dalekich odległościach. Tutaj spokojnie e, możemy osiągnąć dystans osiemdziesięciu czy nawet dziewięćdziesięciu metrów. E, taką fajną tak samo cechą tych e, koszyków jest to, że kształt tego obciążenia przecina nam powietrze i nie stawia oporu, tak więc możemy nimi łowić naprawdę w bardzo wietrzne dni, w bardzo ciężkich warunkach i koszyk precyzyjnie doleci nam do celu. Jeżeli chodzi o koszyczki Rocket, one występują w trzech rozmiarach, jest to wersja small, medium i large, e, które zaczynają się od dwudziestu do sześćdziesięciu gram. I na koniec wisienka, koszyk, którym najczęściej łowię, jest to koszyk Distance. E, tak jak mówiłem wcześniej, pierścieniowe dolne e, obciążenie, bardzo precyzyjny koszyk, również do dalekich rzutów. Ten koszyk ma tą przewagę nad Rocketem, Że kształt obciążenia powoduje to, że koszyk mniej zakopuje się w mule, więc jeżeli łowimy na bardzo zamulonych łowiskach, ten koszyk zdecydowanie lepiej spisze się od Rocketa, natomiast nim nie osiągniemy takiego dystansu. Jeżeli chodzi o koszyki Distance, mamy je w trzech rozmiarach, czyli wersja small, medium i large. Występują wszystkie od trzydziestu gram. E, najmniejsza wersja kończy się na czterdziestu, e, środkowa na pięćdziesięciu i ostatnia na sześćdziesięciu gramach, czyli wersja large. Polecam wszystkim do przetestowania nasze koszyki i zobaczycie, że naprawdę są świetnie wykonane i idealnie spisują się na naszych wodach.